Za chwilę odbędzie się premiera najnowszego przedstawienia Wiagra i chryzontemy Krakowskiego Teatru Komedia. Powiedz, czy wiesz w ogóle, co to jest za dzieło, co to będzie za sztuka, o czym?
Z tego co wiem, będzie to dość mocno oparte o muzyce. Ja sam nie potrafię śpiewać i daleko mi od zdolności muzycznych, więc jestem ciekawy, co tutaj będę mógł doświadczyć. Z tego co wiem, też jest jakieś preludium do tego, żeby przejść do online i wydaje mi się, że jest to ważna inicjatywa dla nas, dla aktorów. No bo ostatni czas pokazał, że jednak sztukę można też przekazać online i czasami nawet trzeba, bo innej możliwości nie ma. Także myślę, że jest to po prostu ważne wydarzenie.
No właśnie, powiedziałeś ważne wydarzenie, czyli jesteśmy dzisiaj na pograniczu tego teatru stacjonarnego, a jednocześnie inauguracja w formie online.
No i teraz to jest to pytanie najważniejsze, czy da się w ogóle online przenieść to, co jest na żywo, bo nie ma tego kontaktu z widzem, ale wydaje mi się, że odpukać, gdyby była powtórka naszego zamknięcia i lockdownu, to taka namiastka jednak spotkania aktora i widza jest konieczna i bardzo potrzebna. Myślę, że nie tylko nam, aktorom, ale też widzom i mam nadzieję, że będę mógł zobaczyć to przedstawienie i w wersji na żywo, i potem w wersji online'owej i jakkolwiek to móc porównać.
No właśnie tutaj, tak jak ty zauważyłeś, że większość widzów w zasadzie będzie mieć dodatkowe korzyści, czyli oglądamy na żywo, a jednocześnie możemy sobie powtórkę na przykład mieć w komputerze.
I potem sprawdzić, czy rzeczywiście na przykład aktor w tym pierwszym spektaklu się pomylił, bo online było coś innego, czy może się online pomylił. To są takie fajne smaczki, że mając jakby dwa spektakle jednocześnie, obejrzane i na żywo, i online, taki widz, który jakby nie jest może wytrawnym specem teatru, po prostu się interesuje tym spektaklami, komediami, może zobaczyć, jak to może zupełnie inaczej wyglądać. Innego dnia spektakl może być śmieszniejszy, może być szybszy, może być bardziej żwawy, więc to porównanie myślę, że może być bardzo wartościowe dla takiego naszego przeciętnego widza teatru.
Nie mogę u ciebie nie zapytać na samo zakończenie, jak udało się tobie przetrwać całą tą kwarantannę i pandemię koronawirusa?
Przede wszystkim bardzo dużo jadłem i to mi bardzo pomogło zapomnieć o tym wszystkim, co się dzieje, więc każdemu to polecam. Ale tak mówiąc teraz całkiem serio, gdzieś pierwszy raz jako aktor poczułem, że przydaje się w życiu też jakieś zbudowanie sobie drugiej odnogi, jakby poza takiej stricte aktorskiej. I to jest jakby mój taki plan na kolejne jednak myślę lata, żeby oprócz tej drogi stricte artystycznej zbudować sobie jeszcze taką drugą gałąź, która w ramach, znowu odpukać, jakiejś niebezpiecznej sytuacji pozwoli na jakieś takie przetrwanie, ale jeszcze powtórzę to, że przechodzenie do online myślę, że jest taką gwarancją tego, żeby teatr i sztuka i aktorstwo jakby wciąż trwało między aktorem i widzem, a to jednak jest proces, którego nie powinniśmy przerywać.
A obecnie nad jakimi projektami pracujesz? Czym nas zaskoczysz?
Myślę, że już mogę oficjalnie powiedzieć, że za rok prawdopodobnie będzie komedia romantyczna oparta bardzo mocno o piłce nożnej. Z tego co wiem, też będzie wtedy też Euro 2021, które miało być w tym roku. I tyle mogę powiedzieć, szykuje się naprawdę duży projekt, fajne kino i dla faceta, i dla kobiety, więc myślę, że jeszcze uda się tutaj widza zaskoczyć.